No hej, jej. No hej, z tej strony Karnuś PL. Dzisiaj goście będą musieli mnie zniszczyć, a ja będę musiał zniszczyć. Gdzie oni są? Już widziałem go, widziałem go, widziałem go. Widzę jest czerwonego, oh my god. Jadę, jadę. O nie! Pomocy. Mam za słabe auto, żeby skręcać. O! Jak oberwałem! Co tu się dzieje? Jak ja oberwałem? O nie, chyba... Ej, ty, chyba niebieski został zabity, widzę jego maskę. Co tu się dzieje? Przepraszam bardzo. O nie! Jesteśmy już tacy zniszczeni. E ty, nie żyją wszyscy, a ja muszę ich skonfiskować wszystkich. Będzie ich pięciu, więc będzie trudno. Albo czterech ich jest. Że jeszcze jeden gdzieś się czai. Albo został przygnieciony przez przygnieciarkę. Nie. Żaden nie został przygnieciony przez przygnieciarkę. O nie, jadą tu, jadą tu, lećmy stąd, au! Chyba straciłem oponę. Albo to złol stracił oponę. Mam nadzieję, że nie ja. Wow, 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 wow. Lecę stąd, to straszne. Au! O nie, przywalnąłem. O ty, o ty czerwony. O, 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 o. Pff. O nie, zaraz mnie dopadnie. Dopadli mnie, dopadli mnie, dobra. Dobrze, że jestem szybki. O nie. To był samochód. Czy to jest samochód? Dobra. Patrzcie, jednego skonfiskowałem już. Widzieliście go? Ale super. O, o. Szybko, lećmy stąd. Widzę niebieskiego. Widziałem. Teraz go już nie widzę, ale to jest najgorsze. Czego ja tak dużo jadę? Wziąłem jakąś przypalajkę. O nie, to jest straszny zaułek. Po mnie, po mnie, po mnie. Pff, au.
Dobra, muszę sobie zrobić normalną kamerkę. Szybko, skręcam, skręcam, skręcam. Pomocy. Ty, niebieski, jedź za mną, jedź za mną, jedź za mną, niebieski. O nie, o nie, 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 nie jedź za mną, please. God, please. Nie, nie. Pff, au. O, o. O, ale fajnie. Czy on został już skonfiskowany, czy się mi tylko zdawało? Dobra, lecimy stąd. Ej, ty, a chwila. Ty, o nie. Niebieski mnie goni. Niebieski mnie goni. Wiecie, to chyba został tylko niebieski już w takim razie. O, o. Pff, o, o. Jest po mnie. Niebieski. Dobra. Został nie... A nie! Zostały dwa pomocy. Co to było? Co to? Nie, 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 nie. Co? Nie, zostały trzy już po mnie. Po prostu skonfiskowałam tylko dwa. A, au, o, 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 o. Gdzie się z nich Dobra, nie zaczepiłem się nich. Nie zaczepiłem się nich. Co tam się stało? Przepraszam bardzo. Jadę, jadę stąd, to straszne. Szybko, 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 szybko! O, o. A gdzie ktoś został? Czy mnie ktoś goni? Ty. Gdzie niebieski? Co? O, o, chyba niebieski został już skonfiskowany, wiecie. Ale nie wiem, gdzie jest, więc mu nie skonfiskowany. Ten czarny zawsze atakuje z zaskoczenia. O nie. To się mi najbardziej nie podoba. Gościu, wjedź na to. Wtedy już będziemy na zawsze uczepieni. Gościu, jesteś super. Nie, nie, nie. Co? Nie. Chyba nie jedzie. Gadysy niebieski został skonfiskowany.
Pff. Nie, nie został skonfiskowany. Pomocy! Co tu się dzieje w ogóle? Pomocy. W tył, w tył, w tył, wzrot. Są jeszcze trzy. Pomocy, pomocy, pomocy. Nie, nie! Dajcie mi spokój. To był zły pomysł, żeby ich niszczyć. Dobra, dobra, dobra. Wygraliście, goście. Dobra, ten chyba został zatrzymany. Dobra, dobrze, z dwóch. I ty, mogę zapowiedzieć tego czarnego do tego czarnego Witala. Do tego, co zabije samochody. Dobra, skręć, skręć. Nie, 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 nie gadaj, co tu się dzieje? Au. Dobra. Ej, czy oni wjechali? Nie, nie wjechali. Chyba niebieski wjechał. Nie gadaj. Oh my god. Niebieski chyba jednak nie wjechał. Czy to był? Dobra, niebieski wjechał. Niebieski wjechał. Niebieski. W tył zwrot. W tył zwrot. A, o, to jest takie straszne. O, ten jest na tym samym miejscu. Niebieski chyba został już przygnieciony. Tutaj, czy jest obok zgnieciarki? Chyba widziałem coś niebieskiego. Powiedzmy sobie, że niebieski nie istnieje, tak by było luźniej. Dobra, widziałem obok śmieciarki. Nie, nie, w tył wzrot. W tył wzrot. Pomocy, pomocy, pomocy. Co? Co tu się dzieje? Nie, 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 nie. O nie. W tył wzrot, w tył wzrot. Pomocy! O nie! Gdzie ten czarny? O nie. Dobra, nie trafiłem, ale super, nie, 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 nie rób tego. W tył zwrot, w tył zwrot, w tył zwrot, w tył, w tył, w tył, w tył. Dobra. Jadę w przód, jestem głupi.
Czy ten czarny żyje? Dlaczego tutaj jest kawałek? Dobra. Czerwony nie żyje. Sprawdzę, czy za mną przypadkiem nie jedzie. Nie, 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 nie. Pomocy. Zostały dwa jeszcze jednak. A ja już się palę w tył zwrot, w tył zwrot, w tył zwrot, w tył zwrot. Dobra, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi. Jadę w przód. Gdzie oni są? Nie, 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 nie! Pomocy, w tył zwrot, w tył zwrot. Widzę tego czarnego gościa. Czy on się przypadkiem nie ruszył? Nie, chyba już nie żyje. Chyba. Chyba już nie żyje gościu. Chyba czarny nie żyje. Gdzie jest czerwony? Czy to... Nie. Czy oni zostali już zabici? Ja bym tak nie sądził. Dobra. Chyba.
O-o. Nie, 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 nie. W tył, w tył, w tył, w tył. Pomocy! O nie, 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 nie. W tył. Bo o nie. Dobra, nie widzę go. Czy czarny zginął? Chyba. Jak mówię o czarnym, to co tam jest? Widziałem niebieskiego. Już wiem, jak pokonać tych dwóch. Nie, nie gadaj, że on mnie prowadzi do niszczarki. Nie, prowadzi mnie do niszczarki. Szybko, do niszczarki, do niszczarki. Szybko, szybko, do niszczarki. Ja już widzę niebieskiego tam. Zabitego. Dobra, dobra, dobra. O. Jedź tu, no wjedź tu, no wjedź. No wjedź, no wjedź. Dobra. Uznajmy, że ja wygrałem. W końcu to się skończyło.